Witam wszystkich w kolejnym odcinku, ale już nie z serii gameplay z L S A piętnaście, tylko jest to przedstawienie mapy, którą robiłem no dosyć długo, bo gdzieś tak od ferii, nie, to nie tak długo, dwa miesiące, niecałe. <clears throat> Jestem trochę chory, także wybaczcie jakby coś. Także tak, jak, y, wchodzimy do mapy, no to wywala nas o tutaj, o tu jest ten domek, takie podstawowe gospodarstwo. Nie ma tu chyba wyjścia, ale sobie tak o zrobimy, przeskoczymy, co tam. <clears throat> Jak widzicie, <clears throat> bramy są otwierane na klawisz, na O, zależy jak to mam tam ustawione. Tu są buraki, no tego wam już chyba nie będę przedstawiał, to będziecie mieli wszystko na fotach. Wszystko się otwiera, te małe drzwiczki do kurnika też. Tu też, tu wam zaraz pokażę. Tam można wejść do piwnicy, ale jest to mało widoczne. Tam macie to, ale tam się i tak nie da wejść praktycznie. Tutaj macie karmienie zwierząt, wszystko działa. Tutaj macie gnojówkę, no nie wiem, czy mądrze to zrobiłem. <clears throat> Czy tu się wyrobicie, żeby tu wjechać, bo no przez to raczej nie będzie się dało przejechać, no ale trudno. Także będziecie nabierać coś z innego gospodarstwa. <clears throat> Pójdźmy dalej. No i tutaj macie wioskę standardowo. O, domki jakieś. Tam macie o znak, tak jak widzicie. Tutaj pola, wszystko ładnie wygląda. Jest klimat. Plusem na mapie na pewno będzie, że można sobie <clears throat> zacząć od wiosny, tak jak mamy aktualnie porę roku. No i można oczywiście jeszcze od razu zacząć od żniw, jak widzicie. Jest co mucić. Dobra, następna rzecz. Niewydane drogi polne jak dotąd. No nie wygląda to jakoś super, ale nie jest najgorzej. <clears throat> Pola w klimacie lubelskim. Tam macie też drogi polne niewydane. Ale pójdziemy na piechotę. Albo może sobie byśmy wzięli, coś kupili. Nie wiem, gdzie to było, chyba różne. Nie, ciągniki. To będzie w pojazdach raczej. To, to nie, to pojazdy, to o, weźmiemy sobie tego Rometa.
Wsiądźmy sobie do niego. O, widzicie, tutaj od razu maszynki mamy w sklepie. Też taki zrobiłem, także sklep też jest niewydany. Tutaj sobie pojedziemy. Tutaj jak widzicie mamy właśnie tą drogę polną, też która jest niewydana jak dotąd. Tutaj pola, o takie o, tutaj widzicie droga polna już bez tej trawy, tam macie łąkę. Ale to myślę, że jeżeli ktoś oglądał serię, no to wie mniej więcej co gdzie się znajduje. Oczywiście seria będzie dalej, nie będzie poprzestana, tylko teraz zacznę robić kolejną mapę, ale to już będzie dłuższa robota, bo będzie trzeba robić pewnie sporo modeli, bo będzie to mapa realna. <clears throat> A mianowicie Żółkiewka. Była Żółkiewka V jeden, V dwa, V trzy jest gdzieś tam w administracji, ale nie mam do niej linku. I zrobimy teraz Żółkiewkę V cztery, która będzie dostępna dla wszystkich. Tutaj tu sporo fotek było z tego miejsca. O kurde. Dobra, pojedziemy sobie tu. Tutaj widzicie o tako zboże. Pola są przerwane yy, drogą. Tu sobie jedziemy, tu już się droga kończy. Bo tam dostęp mamy do ty-, tamtych pól całkiem innego miejsca. Jest parę dojazdów. Oczywiście krowy są, kury. Krowy są, zaraz wam pokażę pastwisko, gdzie jest. Na każdym gospodarstwie ogólnie znajduje się wszystkie potrzebne te tigery, żeby to jakoś funkcjonalne było. Na wszystkim oprócz tamtego jednego, zaraz wam pokażę. No to, o tu się znajdują krowy właśnie, o na tym pastwisku tu trawa jest trochę za wysoka, ale potem się zmniejszy najwyżej. No i tutaj jest wszystko standardowo. Na tym gospodarstwie właśnie nie ma tigerów. Jest takie jakby atrapa. Dobra, tu się jedzie, tu zarosło trochę. No ale cóż, tutaj macie wjazd do gospodarstwa od drugiej strony. Tutaj sobie możemy pojechać. O, jedziemy sobie. Tu jest taki o dół. I tu się ciężko wjeżdża pod górę. Ale myślę, że fajnie jest to zrobione. Bo jakiś tam pomysł na mapę miałem. <clears throat> No i co? No i tam nie będziemy jechać, bo to są tylko do pól. No i tu już w sumie też jest koniec. Tu jest takie większe pole. To był pierwszy odcinek na tym polu chyba. No i zawracamy. Pojedziemy sobie teraz w drugą drogę polną i myślę, że możemy objechać mapę dookoła. No i potem będzie takie przedstawienie mapy już z filmikiem, tak jakby z obróbką, bo to to jest takie gadanie trochę.
No i na uwagę zasługuje też ilość widzów i ilość wyświetleń, łapek pod filmikami jest super po prostu. Także bardzo wam dziękuję za to. Tutaj możemy sobie skręcić albo w lewo, albo w prawo. Tutaj macie łąkę, pola. O, tutaj żebym się nie zjebał. O tam, o dalej. To też jest dojazd do pól, tych tamtych o dwóch. Tutaj jest oto. Ściernisko, kukurydza, rzepak. Takie bardziej na przemian chciałem te pola robić, żeby nie było wszędzie jednego i tego samego. I tu możemy sobie, tu są zakręty jakieś, tu się jedzie, jedzie, jedzie i łąka na końcu. Także zawróćmy sobie. <clears throat> Na razie maszyn żadnych nie kupowałem. Oczywiście maszyny są na start. Może wam wydam modpack, ale to za tydzień może, albo bo muszę troszeczkę nad modami jeszcze z nimi popracować. Także na pewno będzie modpack z modów niewydanych bardziej, jak dotąd. No i tutaj macie to. Tutaj już znowu kukurydza i musimy znowu wracać, bo już nie ma gdzie jechać. Jest, nowe tekstury są, takie dynamiczne, bardziej takie realne. Jest realna wysokość ścierniska, gęstość jest poprawiona ścierniska, żeby to nie wyglądało tak jakoś byle jak. Trawa jest podwyższona, bo też tylko takie małe było, takie gówno trochę. Tutaj o gałęzie się zaczepia, ale jedzie. Dobra, no i teraz w którą stronę będziemy jechać? Pojedziemy tu. I co tu opowiadać więcej? No tu są już pola tylko. O, jakiś fajny o taki o klimat jest tych pól. Tam macie, pojedziemy. Mamy czas. Zobaczymy, ile odcinek będzie trwał w ogóle. Tutaj macie taki o zakręt, tu są pola, można sobie pryskać albo coś. One niedługo powinny dorosnąć. Jest troszeczkę zwiększony czas dojrzewania roślin, ale tylko trochę. Jest obornik, yy, wapno. Co tam jeszcze jest? Yy, miał być ruch uliczny, ale jakoś to nie wyszło, bo trzeba ustawiać sporo tych, tych, a mi się za bardzo nie chciało. I tutaj macie tą drogę, która tam prowadziła. Tutaj macie pola. Też tak dosyć fajnie to wygląda. Tu macie dojrzałe, tu się jedzie drogą polną, że realnie to wygląda.
I tutaj jakieś takie o drzewek parę. Tam widzicie, to macie. To jakaś łąka, pola. Znowu jakieś zaorane pole. Tutaj widzicie, ominąłem. <clears throat> O takiego jest dojazd do pola jednego, tam jest łąka w dole. Widzicie, idzie do góry, a potem tak nagle w dół. Także jest też trudne pola są. Tutaj znowu jakieś drzewka, rzepak, tutaj. Tutaj lasek taki liściasty. I tutaj jedziemy. Tutaj wy tego nie widzicie, ale albo pojedziemy sobie o tędy ościerniskiem, bo tu jest od razu gwałtowny taki spadek. O, jest o taki o spadek. I jak się jedzie traktorem, to jest ciężko wyjechać, a tam jest jeszcze większy. O kurde. Dobra, jedziemy dalej. Już niedużo zostało mapy i potem wam przedstawię, na filmiku się porobi zdjęcia. Potem jakiś filmik ogólnie ze wszystkich P, żebyście zobaczyli, jak to wszystko tędy jedziemy, żeby nie wracać tamtędy. Żebyście zobaczyli, jak działa, że działa obornik, wszystko działa. Tutaj też macie pola, to jest chyba najwyższy punkt na mapie. Ten o, o widzicie, tu wszystko ładnie widać, zajebiście to wygląda, muszę powiedzieć. Tu jest znowu droga polna, nią się jedzie tam, nie mam pojęcia, co tam jest, już dawno tę mapę robiłem, a jest naprawdę duża. To jest ściernisko, a tu jest w dół pola. Tu są buraki, tam są też pola. A, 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 o tu jest oto. Tylko że to wcześniej była mała trawa, a teraz się rozszerzyło i nie ma takiego dobrego dojazdu, ale jest tu robione. Tutaj mamy to, no i tam o się jedzie. Tu macie taki olasek, to chyba tam nie będę wjeżdżał. A o tędy pojedziemy po trawie, co trochę mi przejedzie, przejedzie. Tutaj macie las. Oczywiście drzewa można wycinać. Droga polna, te, droga w lesie. To jest podłoże, takie jak powinno być. I tutaj macie skup zbóż, rzepak, kukurydza, buraki. Wszystko można tu sprzedać w sumie. Tam się jedzie i tam jest las, pole. Tu jest wyjazd z tego. To ogólnie tak dookoła można ten skup wjechać. No i tu jest już taka droga ładna. Można się rozpędzić aż do sześćdziesięciu na godzinę. Także dosyć szybko. Tam macie jakiś lasek, pola. No tu są jakieś większe pola, tam są trochę mniejsze. Tam jest droga polna, ale już ominiemy, bo to nie ma sensu zaglądać wszędzie.
Tutaj jak widzicie macie budynki. Tu jest jakaś zabudowa. Tu jest jakaś zabudowa. Tu macie kapliczkę. Też tutaj można wjechać. Tu jest ogólnie gospodarstwo już funkcjonalne, robione przeze mnie. Widzicie, brama otwierana także na klawisz, tylko nie wiem, czy tu jest już poprawione idealnie, czy jeszcze nie. No jeszcze nie. Jeszcze trzeba będzie ją przesunąć bardziej w tą stronę, bo tu już jest dobrze zrobione, a tu jeszcze nie za bardzo. Praktycznie nie widać. No i co tu macie? Macie taki garażyk. Myślę, że wszystko jest tu chyba dobrze. Tutaj nie wiem, czy można wejść, ale raczej powinno się dać wejść. Tutaj macie obornik. Wziąłem jakieś sity, wyciągałem z mapy od L S A trzynaście. Tutaj sobie można wejść, bo to są zagrody ogólnie dla krów. I co? No i tutaj garaż. Tutaj stodoła taka nawet fajna wyszła. Taka z desek starych. Tutaj oczywiście nawóz, tutaj zboże. Nie to. Już mi się mylą te klawisze. Tutaj macie sieczkę, tutaj macie a, o takiego coś powstało. Tutaj kolejne o takiego na bizona. No i tutaj belki. No i ogólnie tak to wszystko wygląda. Ja się z wami żegnam i zapraszam do dalszej prezentacji mapy.
Znowu tu walicie i wszystko jest cool.
Pięć tysięcy na basie, to dopiero ból.
Po to tu jesteście, tu jest wasza gwiazda.
Dalej jeszcze mocniej, wszyscy razem!
Jazda! Tyłki do góry, cała sala się buja, to nie koniec imprezy. Nie walcie! Tyłki do góry, cała sala się buja, to nie koniec imprezy. Nie walcie! Tyłki do góry, cała, tyłki do góry, cała, tyłki do góry, cała, tyłki do góry, cała, tył, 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 tył.